Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie z serii Pokemon LeafGreen. Ostatnio zaczęliśmy grę właśnie w tym oto tutaj miejscu, czyli przed wejściem na Safari Zone. No i w dzisiejszym odcinku odwiedzimy właśnie to miejsce. Cześć, czy to twój pierwszy raz tutaj na Safari Zone? Tak. E, więc Safari Zone ma tak... E, ma cztery strefy. Jest podzielone na cztery strefy. O. Każda strefa ma in, na każdej strefie żyją inne gatunki Pokemonów, w tym też i bardzo rzadkie. E, używaj y, specjalnych y, Safari Balli, aby je łapać. Możesz też rzucić przynętę lub y, kamień poza tymi Safari Ballami. Y, jeżeli rzucisz przynętę, wtedy Pokemon staje się... Wtedy Pokemon y, aż tak bardzo nie ucieka, ale jest ciężej go złapać. A jeżeli rzucisz go kamieniem, wtedy Pokemon y, ma większą szansę na... prędzej ucieknie, ale za to może być prostszy do złapania. Y, Kiedy skończy ci się czas lub Safari Bole, wtedy koniec gry. Aha, czyli bardzo proste zasady. Witamy w Safari Zone. Czy chciałbym za pięć stów wziąć udział w grze? No cóż, skoro jest tu tak fajnie, wszyscy tak zachęcają, dobra. Dostaliśmy trzydzieści Safari Boli. Czyli tak, będę mógł sobie z nimi złapać Pokemony, tak, życzą mi szczęścia, no i fajnie. I mamy tutaj muzyczkę z ewolucji, tak jest, dobra, tu mamy tabliczkę. Porada dla trenerów. Przyciśnij start, aby zobaczyć, ile czasu ci zostało. Tak naprawdę to nie jest czas, a kroki. Przeszedłem trzy kroki, więc mamy tych kroków troszeczkę mniej. Ale na Safari Zone żyje całe mnóstwo ciekawych Pokemonów. Tu mamy Rest House. Nie wiem, czy kroki w Rest House się liczą. Ale dobra, pokażę wam pewien trik, jak oszczędzać kroki w Safari Zone. Wystarczy, że będziemy obracać się wokół własnej osi w trawie i tym oto sposobem nie nabijamy sobie kroków i spotykamy coraz to nowsze Pokemony, jak na przykład Nidorino. Dobra, ja mam tutaj, nie walczymy to Pokemonami, to ciekawe. Mamy tutaj parę komend, widzicie, rzucenie Pokebolem, rzucenie przynęty, rzucenie kamieniem lub ucieczka. Ja rzucę kamieniem, żeby Nidorino troszeczkę wkurzyć. Aj, zwiał mi. No tak jak gość wspomniał, jeżeli rzucimy kamienia, Pokemon jest bardziej skłonny do ucieczki. Ale za to staje, też może stać się zły i po prostu szybciej uciec. Kiedy rzucimy bolem, no cóż, albo się złapie, albo nie. Tak to wygląda, no obserwuję. Dobra, chciałem rzucić kamienia tak naprawdę. Daj kamienia! Zwiał. Orzesz ty. Dobra. Szukamy dalej. Oczywiście metodą oszczędzania kroków Nidorina. Nidorinę to już mamy, więc nie chcemy. Tu możemy uciec spokojnie z każdej walki bez obaw, że nas Pokemon przyatakuje.
No dobra, kolejny Pokemon. O, Venonat, tego nie mamy. Venonat jest Pokemonem robakiem trucją. Pokemon robak trucizna po prostu. Dosyć rzadki, można go złapać chyba tylko tutaj. O, jest zły. Kiedy Pokemon jest zły, jest prostszy do złapania. Dobra, złap się. A, żeż ty, uwolnił się, ale dalej obserwuję. Sobie mógłbym dalej rzucać kamieniami, żeby dalej był zły. No ale dobra, już rzucę. Dobra, dalej obserwuję. Coś na razie nam nie idzie ta gra Safari, no zobaczymy. Ja bym chciał złapać wszystkie Pokemony, co jest praktycznie... Niemalże niemożliwe. No, no niemalże niemożliwe, bo złapanie przynajmniej tych bardzo rzadkich, o, Rhyhorn jest również bardzo trudne. Rhyhorn chyba jest też kolejny nowy Pokemon, jest to Pokemon... Nie, Giovanni go miał. Yy, ziemno-kamienny. Oj, Rhyhorn jest zły. No to rzućmy w niego Safari Ballem. A nuż może się złapie. Chociaż jednego poka chciałbym złapać, no. Dobra, obserwuję, no złap się, proszę cię. Szanse na złapanie Pokemona Safari Ballem nie są zbyt duże. Ale jako takie są. Że dostałem aż trzydzieści. No dobra. Złapię coś dzisiaj czy nie? Dobra. Ale Rhyhorn nie jest jakoś skłonny do ucieczki. Zobaczymy, jak zareaguje na rzut kamieniem. Zwiał. No fajnie, prawie pięć minut filmu. A ja nie złapałem jeszcze nic. O, i samiczka. To ja mam, tego to ja nie chcę. Ja tylko łapię Pokemony, których nie mam. Dobra, to też jest Pokemon ze Sweet Escape'em. On może przywołać właśnie Pokemony z trawy, używając tego otóż ruchu poza polem walki. Um, to chyba nawet pokazywałem, jak działa. Dobra, na początku chciałbym złapać możliwie jak najwięcej Pokemonów z tej oto strefy. I oto jest jeden z najrzadszych, może nie tyle co najrzadszych, to dość rzadkich Pokemonów. Pinsir! Jest niebywale trudny do złapania. Dlatego też zdecydowałem się na rzut kamieniem, ale... No cóż, wyszło jak wyszło. No ale przynajmniej zobaczymy parę ciekawych, rzadkich Pokemonów. O, Rhyhorn! O, rzut kamienia! I znowu zwiał. Niby Rhyhorn jest dosyć odważny, nie ucieka aż tak bardzo. No tak, ale mając moje szczęście dzisiaj coś normalnie niefart totalny mnie dopadł. Jak na razie jeszcze nie złapałem nic. Dobra, jest zły. Złap się chociaż jeden, no. Ta, jasne.
No dobra. Już miałem wam pokazać Safari Zone, ale ja tu chcę nałapać jak najwięcej Pokemonów. Dobra, chyba oleję rzuty kamieniami. Rzucam pokebole same, same Safari Bole, tak właściwie. Dobra, obserwuję. No to Safari Ball. Nie rzucam przynęty Pokemonom, bo wtedy jest się ciężej jeszcze złapać, a i tak już nie jest łatwo. No cóż, nie jest to takie proste. Jak zresztą sami widzicie. Se obserwuję. No fajnie, że se obserwuję, ale ja chcę go chociaż złapać. Jednego Pokemona, no proszę was. Dalej się patrzy. Dobra. No super, uwolnił się od razu. A pewnie jak rzucę kamienia, to od razu zwieje. A nie. Jest zły. No to Pokeball. W sumie chyba więcej razy nie opłaca się rzucać kamieniem, opłaca się praktycznie tylko raz. Siedzi! Dobra, mamy coś. Jest chociaż jeden Pokemon. Jest nim Rhyhorn, którego możemy złapać tylko tutaj. W każdym razie jest to Pokemon kolczasty. Yy, jego masywne kości są tysiąckrotnie twardsze od kości ludzkich. Jego szarża tackle jest w stanie... <laughs> jest w stanie wznieść w powietrze średniego rozmiaru naczepę. Czy coś takiego. No dobra. Więc mamy nowego Pokemona. Chociaż jednego. Dobra, odwiedźmy Rest House. Chciałem odwiedzić. O, dobra, Nidorina. Nidoriny... Nidoriny to ja miałem. Mam Nidoqueen, więc nie potrzebuję. Zobaczmy, co ciekawego kryje się w Rest House. No niestety Safari Zone nie przejdziemy na raz, ale na raz chociaż chciałbym wyłapać jak najwięcej Pokemonów. Eee... Dobra, coś tam łapie Pokemony, chciał coś dostać. O, Sara. Gdzie jest mój chłopak Erik? Czy nie mieli się spotkać przed Safari Zone? A mniejsza z tym, nie będę się tu wtrącał w ich sprawy. Dobra, w każdym razie tak, spotyka nas kolejny Pokemon, jest to Rhyhorn. Już jako że Rhyhorna już mamy, to chodu. No ja tu chcę zobaczyć, czy nie ma jakichś przedmiotów ukrytych. Fajne są te drzewka tutaj. No tak, troszeczkę potracimy kroków, ale tak jak mówiłem, jeju!
Wiecie, co to jest? To jest Chansey, nowy Pokemon typu normalnego. I tak naprawdę jest to najrzadszy i najtrudniejszy Pokemon do złapania na Safari Zone. W sumie, jeżeli rzucimy w niego kamienia, ucieknie. Jeżeli rzucimy Pokebolem, raczej się nie złapie i ucieknie. Jeżeli damy mu zanętę, to raczej nie będziemy mieli szansy go złapać. Ale cóż, w sumie jej, bo to jest Pokemon tylko jednopłciowy, mogą być tylko samice, nawet dali przynętę i tak nam zwiała. No cóż, tak się łapie Chansey, moi drodzy. Naprawdę bardzo ciężko. I Chansey chyba występuje tylko na tej części safari. No, zdenerwuj się. Kurde, uciekł. Co za niefart. Dobra. Ja bym chciał chociaż złapać Venonata. Albo Nidorino. Albo Nidorana samca, bo też można. Bo samca nie mam. Samiec jest cięższy do złapania w Pokemon LeafGreen. Jak w sumie jesteśmy tylko na pierwszej strefie. O, jeszcze Execute. Executa też nie mam. Łap kamienia! Dobra, jest zły, nie ucieka. No to będzie prostszy do złapania. Okej, nie możemy go uderzyć, ale chociaż kamieniem w nim można rzucić. <laughs> Nie. Dobra, uciekł. I tak po prawdzie też na wędkę możemy złapać parę ciekawych Pokemonów. Ym, kiedy użyjemy tu wędki, to będę mógł złapać takie Pokemony jak chociażby... Jak chociażby ten tutaj... Goldeen, którego już mam. Nie chcę go. Chcę coś lepszego. Dobra, kolejny rzut. Co fajnego złowimy? W sumie na wędkę jak łowimy, to też kroki nam się nie nabijają, bo nie chodzimy. I możemy też sobie łowić do woli, prawda? Ojej, tylko szesnaście Pokebali mi zostało. Znaczy się Safari Boli. Dobra, rzut wędziskiem jeszcze raz. Może coś innego niż Goldeen tym razem. Można złapać parę innych Pokemonów. I to dosyć rzadkich Pokemonów, które występują tylko w tym jednym, jedynym miejscu. Tylko właśnie nie wiem, czy na dobrą wędkę, czy na lepszą jakoś. Hmm, hmm, hmm. Trudno stwierdzić. O, Poliwag. Oto jeden z tych Pokemonów. W sumie ma level ósmy, więc nie powinno być problemem złapanie go. Poliwaga też możemy złapać w innych miejscach. Ale skoro już go spotkałem tutaj, to i tutaj mogę go złapać. Więc mamy Poliwaga samiczkę. Zaraz Poliwag został dodany Pokédexu, jest to Pokemon Kijanka. Jego dopiero co, nie wiem, jakby wyrośnięte nogi e, sprawiają, że Chodzi całkiem dobrze. Um, ale jednak woli pływanie od chodzenia. Więc Pokemon Kijanka typu wodnego. Bardzo fajny jest Poliwag. Fajne ma formy wyższe. I sobie tak zastanawiałem się właśnie nad... Oj, tam jest jakiś itemek. Nad właśnie Poliwagiem, jego wyższymi formami jako wodny Pokemon w drużynie, ale jednak zdecydowałem się na Vaporeona. Oczywiście to nie jest koniec Pokemonów, jakie mogę tu złapać, bo mogę tu złapać chyba jeszcze kilka innych. Ale dobra, już Poliwaga kolejnego nie chcę. Musiałem chyba lepszą wędkę mieć niestety. Dobra, szukajmy jeszcze tutaj poków, których nie mam. Chociaż pierwszą strefę chciałbym wyłapać. Dobra, Nidorinę to ja mam. Ile w sumie mamy już kroków? Oj, pięćset dwa, więc całkiem sporo. Um, Rhyhorn, nie chcę cię. Dobra, szukamy dalej. Mam jeszcze chyba te trzynaście Safari Boli. Mam nadzieję, że nie pechowe. Nidoran samica. O, piętnaście nawet mam. Jakoś to będzie. Dobra. O, <laughs> najlepiej to było złapać Chansey, ale no, to jest prawie niemożliwe Pokemon do złapania, tak jak mówiłem. Jest naprawdę ciężko go złapać. Dobra, nie chodźmy, nie marnujmy kroków. Jeju, znowu Nidorina. Najbardziej, jeden z najbardziej pospolitych Pokemonów tutaj. Gnębi mnie masakrycznie. Dobra. Mamy również drugą strefę safari. Możemy sobie tu przejść. Aha, to jest strefa pierwsza, to która tam była? Dobra, w każdym razie jesteśmy teraz na innej strefie, tak czy siak, na której znajdziemy nieco inne Pokemony, jak na przykład Paras, którego już mam. Ale tutaj Parasy warto łapać na Tiny Mushroomy, ale jednak sobie odpuszczę tego Parasa. Dobra, czy tu są jakieś ukryte przedmioty? Nie. Czy tu jest jakiś Pokemon, którego nie mam? Też nie. To możemy też zabrać wyższą formę Parasa, Parasecta na tej strefie, z tego co pamiętam. Oj, tu mam itemek. Leaf Stone! Tak jest, Leaf Stone sprawia, że Pokemony trawiaste, już użyłem go na odpowiednim Pokemonie trawiastym, to on ewolnie. Ale go sobie kupiłem w, przecież w Caledon. Dobra. Tu mamy w tej trawie też parę nowych Pokemonów i mamy T M jedenaście zawierający ruch Sunny Day. Sunny Day jest kolejnym też i nowym ruchem, który sprawia, że... Który sprawia, że... Na pięć tur wzmacnia się jakby, nie wiem, słońce wychodzi za chmurek, prawda, mocniej świeci, to wzmacnia ataki typu ognistego i zarazem osłabia też typu wodnego ataki. Wysusza je trochę. O, Exeggcute! Exeggcute jest dość pospolity i nie jest jakoś tak trudno do złapania, więc nie wiem, czemu mam tyle z nim problemów. Jest zły. Na szczęście nie ucieka, poziom dwa trzy. Powinien się złapać. No, powinien!
Siedzi! Dobra, mamy drugiego poka z safari. Jej! No i w Pokédexie Pokémon Exeggcute jest Pokémon jajka. Um, niby mówi się, że to nasiona, ale dobra. E, często jest mylony z jajkami, no właśnie, skoro... Dobra, już nie wnikam w te tutaj te... Kiedy... Mm, coś go, nie wiem, nie wiem, przestraszy, szybko gromadzą się i atakują całym rojem. O, proszę. Znaczy jest to Pokémon trawiasto-psychiczny. Bardzo fajny i fajną ewolucję Exeggutora. Dobra, czy coś nowego się tu spotkam? Chyba nie. Um, dobra. To przejdźmy się jeszcze tutaj. O, tu jest coś. No tak, na Safari jest sporo całkiem itemków. Mamy Max Potiona. Max Potion jest troszkę lepszy niż Hyper Potion. I nam to doda nie dwieście, a Max H P. Oj, Full Restore. A Full Restore to jest jeszcze lepsza kaliber. Dobra, Rest House kolejny. Zobaczmy, kogo ciekawego tutaj spotkamy. Ile już poków złapałeś? Eee, no cóż, trzeba się pomęczyć. A no trzeba. Złapałem Chansey. Eee, ale to... Ale to strasznie mnie wymęczyło. Uff. Eee, wymęczyła mnie ta dobra zabawa. No ta. Gość złapał Chansey, to jest niemalże niemożliwe, tak jak powiedziałem. Chansey naprawdę ma małe szanse na złapanie. No i spotkanie też szanse są nie, nikłe. No, a jeszcze... No dobra, ciężko po prostu go złapać, zawsze ucieka. Dobra, tu mamy Trainer Tips. Aha. No, czas leci tylko jak chodzisz. No, to o tym już powiedziałem. Dobra, jesteśmy na kolejnej strefie Safari Zone, gdzie mamy kolejną paradę. Eee, wygraj Safari, a dostaniesz w sekre... H M w sekretnym domku. No okej, ciekawe. Dobra, jeżeli tu przejdziemy, to chyba będziemy tutaj jakieś ukryte przedmioty, myślę, tak? Albo chociaż nieukryty jeden. Quick Claw. O! Quick Claw jest kolejnym nowym przedmiotem, yy, który może zwiększyć na Pokemonowi szybkość, przez co sprawi, że on po prostu jakby szybciej uderzy. I to jest dobre dla naszego Vaporeona, ponieważ on ma dosyć niski speed. No tak e, losowo się zdarza tam czasem. Tak zależy od szczęścia naszego. Dobra, teraz powinno się pójść tu w górę.
Może nam się uda dojść do tego sekretnego domku jeszcze w dzisiejszym filmie. Najwyżej Pokemonami zajmę się w następnym. A przy okazji połapię to, co tam do złapania pozostało. Dobra, teraz musimy iść na samą górę tutaj. Przynajmniej tak mi się wydaje. Wow! Drugie Chansey w jednym odcinku. Ale fart. Dobra, rzućmy Safari Ballem, może się złapie. Choć szczerze mówiąc w to wątpię. Ale nawet się poruszył. Jeju. Fart. Szał po prostu. O, kolejny T M czterdzieści siedem zawierający ruch Steel Wing. To też jest fajny ruch. Ale dosyć odległy. Bo chyba mój ostatni T M. No prawie. Steel Wing. Jest atak stalowy, siła siedemdziesiąt. Trochę taki odpowiednik Wing Attacka, też jest stalowy właśnie. I tak, yy, uderza stalowymi skrzydłami i to daje jeszcze, może zwiększyć nam obronę. Bardzo fajnie. Podobnie zresztą jak Metal Claw, tylko że on zwiększa atak. O wow, Rhyhorn. Mam już go, nie chcę go. Idź pan stąd. W sumie Venomo, Venonata też nie muszę tu bardzo łapać, bo będę mógł go złapać sobie później. A tu mamy kolejne. A zobaczmy, czy jak chodzę po Rest House osiemdziesiąt dziewięć stepsów. osiemdziesiąt osiem. Oj, tu też kroki moje są. Mój Eevee ewoluował w Flareona, ale Eevee znajomego zmienił się w Vaporeona. Ha, mój też. Zastanawiam się dlaczego. Od kamienia ewolucyjnego. Udaj się do najgłębszej części Safari Zone, dostaniesz nagrodę. Wow. Wiem już o tym. Możesz zatrzymać wszystkie rzeczy, jakie znajdziesz na Safari Zone. Ale jeżeli będziesz próbował zdobyć je wszystkie, to może skończyć ci czas. Niewątpliwie. Safari Zone jest ogromne, czyż nie? E, lider Safari, znaczy lider stadionu Fuchsia City Koga e, patroluje często tutaj teren. Dzięki niemu możemy bawić się yy, bezpiecznie. Możemy się tu bezpiecznie bawić. O. No dobra, tylko kurczę, kończą mi się kroki i mamy tylko sześćdziesiąt dwa, co może troszkę być za mało, żeby dojść do sekretnego domku. Dobra, tu mamy proteinkę. Dobra, i mamy kolejną trawkę, w której może żyć jakiś fajny dziki Pokemon. Niestety tym fajnym Pokemonem Paras na pewno nie jest. No to skoro nie uda nam się przejść tam za jednym razem, to może nam się uda za drugim razem. I przy okazji jeszcze podłapać parę Pokemonów. Patrzcie, znowu Chansey. A szanse na znalezienie Chansey są naprawdę niewielkie. O złapaniu już nie wspomnę. Tak, Chansey zawsze praktycznie ucieka. Chociaż raz mi się udało rzucić kamieniem <laughs> i nie uciekła. Dobra, osiem kroków, niedobrze. Porada trenerów. Sekretny dom jest przed nami. Ale niestety brakło nam kroków i niestety koniec gry. No cóż, więc może uda nam się tam dotrzeć w kolejnym filmie serii Pokemon LeafGreen, a w dzisiejszym, no cóż, niestety nam się tego nie udało. Ale jako że mamy Pokemona Skat, to możemy łatwo się tutaj przedostać.
I wydostać z Safari Zone. I pokażę wam, co już złapaliśmy w dzisiejszym odcinku i w sumie też w poprzednim, bo złapałem jeszcze Goldina. Więc zerkniemy na nasze nowe Pokemony. I w sumie chyba już będę miał pełnego boksa. Tak mi się przynajmniej wydaje. W sumie jeden boks poków jak na ten moment gry to nie jest za wiele. No ale dobra, zobaczmy, co my tam mamy w naszych boksach. Zerknijmy na nasze nowe Pokemony, powiedzmy coś o nich. I tak tego, no. Dobra, więc mamy full zestaw w naszych boksach i tak, yy, pierwszym Pokemonem nowym, jakiego złapaliśmy ostatnio, był Gold, była Goldeen. Jest to Pokemon wodny, o natura Jolly, całkiem dobra, muszę przyznać. Teraz Jolly, Jolly, Jolly. Tak, dobra natura jak do tego Pokemona chyba. Mniejsza z tym. W każdym razie ma umiejętność Waterfall, która sprawia, że nie może zostać poparzona. Dodatkowo jest to Pokemon właśnie dobry w ataku, nawet, nawet w defie i szybkości. Zna ataki Pyk, Tail Whip oraz Water Sport, który osłabia ataki wod-, y, ogniste. Dalej mamy Rhyhorna, Natura Adamant, bardzo fajna, daje ataku minus spec atak. Pokemon ziemno-kamienny i ma umiejętność Lightning Rod, która ściąga na niego ataki elektryczne. W walkach ma dwa praktyczne, w walkach pojedynczych niemalże w ogóle. No i tak dosyć silny, wytrzymały. Zna Tail Whip. Stamp to jest chyba nowy atak, atak dużą, nie wiem, nogą i może potknąć. Fury Attack oraz Scary Face mocno obniża szybkość. Dalej mamy Poliwaga, Pokemon wodny. Natura Gentle ma umiejętność Damp, czyli nie wiem, jakby wilgoć, która sprawia, że Pokemony, drugi Pokemon nie może się zniszczyć, czyli użyć Self-Destruct Explosion, coś takiego. Zna Bubble oraz Hypnosis. No i dalej mam jeszcze Exeggcute, Pokemon trawiasto-psychiczny. Ma umiejętność Chlorophyll, która zwiększa jego szybkość, kiedy mocno świeci słonecznie, na przykład po użyciu Sunny Day. Bardzo dobry w specdefie. No, całkiem dobry spec ataku, nawet na hipnozę, Reflect. To wywołuje taką świetlną ścianę, która osłabia ataki fizyczne na pięć tur. Leech Seed, Pokemon obsiewa przeciwnika i co turę tam zabiera mu troszkę H P. No i Confusion, słaby atak psychiczny może oszołomić. Więc to chyba tyle w dzisiejszym odcinku serii Pokemon LeafGreen. W kolejnym odcinku, no cóż, jeszcze raz pomęczymy się z Safari i tam dojdziemy do, myślę już, do domku na samym jego końcu, bo tak troszeczkę teraz pochodziłem, żeby zdobyć itemki i tak dalej. Yy, teraz myślę, że udamy się już pod właściwy domek. Także cóż, to wszystko w dzisiejszym filmie serii Pokemon LeafGreen. Ja z wami żegnam i do usłyszenia w kolejnym. To cześć!